Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Notruf sto dwanaście, widzowie, dzisiaj. Natomiast sobie porobimy troszeczkę akcji, znajdujemy się w innym pomieszczeniu, w innym miejscu niż zawsze co rozpoczynamy, ale już idziemy do krzesła, bo czeka, będziemy czekać na kole-, wezwanie, które zaraz dostaniemy. Już właśnie dostaliśmy.
Achtung, Brandschutz, Kleinflächenbrand, Einsatz vier, T L F eins, Lippenstraße.
Widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek z Notruf sto dwanaście, to zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, bo naprawdę warto subskrybować ten kanał, warto go lajkować. No i zapraszam na live'a w poniedziałek godzina osiemnasta albo dwudziesta, podam wam w bliższych terminach, w sobotę albo w niedzielę. Będę informował i też będę informował na Instagramie razem z Discordem. Tam się najszybciej dowiadujecie o filmach i naprawdę o bardzo różnych akcjach, które będę robił, które, które mam i ogólnie, więc naprawdę warto subskrybować, warto lajkować i warto tam zobaczyć.
Leitstelle Mülheim eins T L F viertausendeins kommen.
A my jedziemy. Oczywiście już się zaklinowałem. Nie byłbym sobą, jakbym tego nie zrobił.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Ale to tylko trzy sekundy, nie więcej.
Anrufer meldet einen Kleinflächenbrand hinter einer Bushaltestelle.
I tak jak właśnie powie-, powiedziałem, godzina możliwe, że dziewiętnasta trzydzieści nawet będzie live'ik, ale będzie live w poniedziałek, więc zarezerwujcie sobie czas,
Droht sich auszubreiten. Kommen.
Verstanden. Ende.
bo naprawdę będzie miło, kulturalnie i przyjemnie. A jeszcze też będzie bardzo, bardzo miło, bo prawdopodobnie będzie przedłużany. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, zobaczymy. Może coś będzie też jakiś gość albo coś i zobaczymy, widzowie, bo nie tylko Filipek też gra, ale też będzie możliwe gruba akcja, ale to okaże się w poniedziałek, zobaczycie, zobaczycie, może coś będzie, może nie. Więc w takim razie bardzo serdecznie zapraszam na live'a w poniedziałek, a my ruszamy i się zajmujemy akcją ratunkową, ratowniczo-gaśniczą. Wyłączymy sobie już sygnały. Do czego nas tu wysłano? Do pożaru... Do pożaru jak zawsze jakiegoś dziadostwa.
tausend eins kommen.
Musimy szybko zacząć działać. Jak nam się to rozprzestrzeni, no to będzie kaplica.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Ważne, żeby się to nie rozprzestrzeniło.
Brandkreis auf die Bushaltestelle.
Dawaj, dawaj, ruchy, ruchy tam.
Droht sich sukzessive auszubreiten.
Ja już mam odpalone wszystko.
Kommen.
Ruchy, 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 panowie. Dawać, dawać, dawać. Ten mam założone, to mu chociaż roletę odpalę.
Wird verstanden. Ende.
Żeby wziął...
Leitstelle Mülheim eins T L F viertausendeins kommen.
Żeby wziął tą... Już się wiata cała zajęła.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Trzeba od, od, ja odetnę tutaj ten kawałeczek.
Weitere Lagemeldung. P A zur Brandbekämpfung vor.
Jak nam się to tu rozprzestrzeni, to już będzie kaplica.
Versuchen, den Brand einzudämmen. Kommen. Das ist verstanden. Ende.
A jak trawa się zacznie palić, no to będzie serio. Pożar trawy, pożar mm, przystanku. Przystanek chwilowo zajęty. Wlot zrobimy później. Bo nie wiem, jak, czy nie będę wzywał zaraz kolejnej jednostki do do, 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 do właśnie tego tutaj. Tu się nam jeszcze rozprzestrzenia. Gdzie nie chcę, żeby to się rozprzestrzeniało. Bo naprawdę będzie lipa. Będzie serdeczny Lipton. Próbuję to też trochę tego, trochę tego gasić. Nie wiem, czy dobrze robię. Ale mówię, żeby się to nam nie rozprzestrzeniało jak dużo. Jakkolwiek. Fajna akcja, ale to powinno być na dwie jednostki. Nie na jedną. Nie wiem, ile tam wody jest. Nie widzę. Ale wolę gasić. Na razie nie wiedzieć. Oj, czekaj, czekaj, bo tu mi się rozprzestrzeniło. Chwila, moment i kaplica jest. Chwila, moment, to już wszystko ucieka. Ale naprawdę trzeba opanowywać ten ogień. Sporo. Sporo trzeba działać co do tego wszystkiego. Tu się pali, tu się pali. Wszędzie się, widzowie, pali. Ważne, że tam się nie pali, że się można tą jedną częścią zająć, zaopiekować się jakby. Więc zaraz będzie ugaszone, coś czuję, te, ta trawa cała. Tylko ten budynek jeszcze pozostanie. Trawa się najgorzej tak muci. Ale to powinniśmy robić przyduszaczami. Ale ten sprzęt tego nie posiada niestety. Bo to nie jest pierwszowyjazdowy. To jest właśnie do takich o właśnie pierdółek, czy śmietniki, czy jakieś te wszystkie. No widzę, że tu długo zajmie. Dobra, ja wezmę sobie tą jedną jednostkę. Niech przyjadą. Nie wiadomo, ile ja tu jeszcze posiedzę. A jak przyjadą, to się może chociaż do czegoś przydadzą.
No a jak nie, no to będzie kaplica. Ale byłoby mi miło, jakby przyjechali. Zaraz może przyjadą, jak już ugaszę. Pewnie teraz napiszecie, a nie dam rady, a nie dam rady. Dam, tylko mi chodzi o to, żeby była zabezpieczająca jakaś. Bo do takiego zlecenia powinny jechać i dwie. Jak skoro widzą, że się przystanek autobusowy pali i obok niego jest trawa, gdzie się może to rozprzestrzenić. Ech, a wam widzowie przypominam właśnie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na kanale, kolejne pożary. Jak skoro widzicie, jakie tu się dzieją, jakie tu są. Mam nadzieję, że jadą. Nigdzie nie zaklinowali. Jadą, dobra. Odcinam już tu kawałeczek, tak chcę zrobić taką tu krechę. Żeby serio nie leciało to już nigdzie dalej. Bo jak poleci, no to będzie troszeczkę problemik. Jest? Jeszcze nie ma. Dawać, dawać, dawać panowie, dawajcie. Jeszcze trzeba zrobić wlot wody gaśniczej. A nie wiem, gdzie oni są. Jeszcze mamy przystanek do ugaszenia. Przystanek to pójdzie łatwo, bo to drewno. To tylko się szybko rozprzestrzenia. A tak to to jest git, już jedna ściana ugaszona. Krzak się pali. To jest najgorsze, co może być z tym krzakiem. Nie wiem, gdzie jest tam ta jednostka. Jedzie. Przyjechała. Dobra. To na razie oni mi są, nie są potrzebni. Dzięki, że przyjechaliście. Możecie przyjechać. W zasadzie i tak zaraz zrobimy odlot. Już mamy pogaszane w większości. E, jak, jak, jak jest, to niech bardzo dobrze. Jak jest, to już dobrze, że jest. Zaraz zobaczymy, czy się gdzieś coś jeszcze tli. Zniwelujemy cały pożar. Dobra, bierzemy kamerę termowizyjną i wlot wody gaśniczej robimy. No jeszcze się gdzieś tu pali ławeczka. Trzeba przegrzebać. Trzeba przegrzebać raczej, albo dogaszać to całe, całą konstrukcję.
Ci przyjechali tak, bo chcieli. Teraz coś tu będzie? Takiego. Świetliło tu, jakby jeszcze trawa świetliła. Nie wiem, czy widzicie, widzowie. Na kamerze, ale ja widzę. Więc tak, tylko jeszcze szybciutko okrąg zrobimy taki. Jakby ten krzak się jeszcze palił. Nie widzę jak teraz. Spryskamy to ładnie. Cały ten obszar. To jeszcze od tej strony. Ile akcja trwała? No trochę sporo. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda teraz. Mm, mm, mm. Tu jakby jeszcze kawałeczek tak tu się gdzieś palił. I widziałem go. Tu ten krzaczek. Ten obszar jeszcze tu o. To trzeba kurde wziąć. Wy panowie zróbcie, czekajcie, gdzie wy jesteście? E, wlot wody gaśniczej. Już idę, tylko czekajcie, pod, pod, dogaszam to jeszcze, żeby było jak najmniej temperaturę to miało wszystko złapaną. Idziemy zrobić sobie wlot wody gaśniczej. Jeszcze zanim to się napełni, to weźmiemy... To weźmiemy? Przebadamy to pole całe. Włóż ten klucz tu. I okej. Dobra, ten już dalej to zrobi. Ja patrzę kamerę. Gdzie jest kamera termowizyjna? Włożył ją tu? Nie. Gdzieś mi kamera termowizyjna zginęła. Ile tam zeszło tego? Oj, trochę zeszło. Wody sporo zeszło. Gdzie jest kamera termowizyjna? Ja zgubiłem kamerę termowizyjną. Gdzie jest kamera termowizyjna? Jest trzynasta już ciemno. Się zaczyna robić. To jest już problem, bo ja nie mam kamery termowizyjnej. Gdzie ona jest? Gdzie odłożyłem kamerę termowizyjną? Dobra, nieważne, mniejsza o to. Patrzymy jeszcze budynek. Czy gdzieś się pali.
Dobra, to jest git. Może gdzieś ją przypadkiem w trawę rzuciłem. Dlatego chcę gdzieś tu przejść dookoła. Spryskać to jeszcze. Tak, gdzie jest największy obszar. Ja mogę zostawić kamerę termowizyjną, to jest dobre pytanie. Dobra, panowie, wy odjeżdżajcie, bo już was nie chcę blokować. Wy się natomiast już możecie spakować. Może się gdzieś znajdzie. Ja chcę, ja chcę znaleźć kamerę termowizyjną. Sprzęt U O D. Gdzie jest kamera termowizyjna? To jest hit po prostu. Zgubiłem najważniejszą rzecz. Chyba w całym... W całym tym. Latarkę mamy. Gdzie jest kamera? Jestem ciekaw, co się z kamerą termowizyjną stało. Chyba że już gościu tu włożył. A jest! Dobra, jest kamera. Okej. Jest i ona. Dobra. Daj mi, zamknij ją. Zamknij, zamknij mi tą szufladę. O! Beautiful. I widzowie, ja wam bardzo z całego serca dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem oraz wbicia na Instagrama z Discordem. I widzimy się już jutro na odcineczku w poniedziałek, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Prawdopodobnie odbędzie się przedłużony live'ik i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!